Stałych, stałych takich subskrybentów to się nazywa. pięćdziesiąt tysięcy widzów stałych. To cię dużo ludzi ogląda i jak czasami są w Białymstoku, to chcą zajechać, się przywitać z tobą, albo wiesz, zobaczyć, czy ty do nich wyjdziesz, czy nie wyjdziesz, wiesz. Poznać cię osobiście, jak cię nigdy wcześniej nie poznali.
A ja trzydzieści przekroczyłem i dostałem tą.
Wojtek też ma dużo. To o ciebie też cały czas pytają, tylko ja dzisiaj mówię, bo mówią, a czy Wojtek jest? Ja mówię, no jest, ale w domu, ale dzisiaj ma wolny dzień i do was nie wyjdzie, nie? No.
To one wiedzą same, że zimny dzień, że e, trzeba odpoczywać, trzeba e, w piecu palić, trzeba podkładać.
Mhm. Ty, ale, ale Krzysiek, z drugiej strony to patrz, ile dzisiaj ludzi było tak od, od, przez cały dzisiejszy dzień. Ile tak?
Nie słyszę.
Ile ludzi było? Od rana do teraz, tak policzyć.
Dzisiaj?
No. Teraz było trzech, wcześniej było czterech, co krzyczeli Konon.
E.
Kto jeszcze był tam? No może tak z dwadzieścia osób było?
Ja chcę, żeby całkowicie nie przyjechali.
A u rolników Podlasia wiesz, ile codziennie ludzi jest? Tych u Gienka tego i tego? Jak on tam Andrzeja?
Nie wiem, a jeszcze jak zobaczą mnie w Białymstoku,
To co?
to tym bardziej przyjeżdżają.
No to też, no, no też. No. Ale mówię, u tego Andrzeja Gienka to...
Bo ja tylko idę, to do ciebie szłem.
No. Krzysiek, u Andrzeja Gienka jest po pięćdziesiąt osób dziennie i ten brat Jarek tylko stoi i mówi tak.
Koron.
Tak, tak, proszę na podwórko, pięćdziesiąt złotych do skarbonki. No. I potem mu, a wchodzą do, na podwórko i mówi, a czy można sobie z panem Gienkiem zdjęcie zrobić? On mówi, tak, tak, można, jak się kupi tu koszulkę. Albo kubek, albo długopis, albo zapalniczkę, albo coś tam. I wtedy można.
I później one sprzedają.
Koszulka jest chyba po czterdzieści złotych, kubek jest po trzydzieści złotych. O tak o.
A, a długopis?
Długopis jest chyba po pięć czy dziesięć złotych. Ale to chyba jak kupisz długopis, to nie możesz sobie zdjęcia zrobić. Musisz kupić coś droższego. Koszulkę albo kubek.
No widzisz?
No, no, no widzisz właśnie, ja mówię, to ty korzystaj z widzów, którzy przyjeżdżają do ciebie.
No.
Ty ich nie ganiaj z pałką, tylko...
A ja żeby tak to ogłosił, jak u Gienka.
Ale to i tak taniej wychodzi niż u ciebie, bo ty mówisz od razu sto złotych za zdjęcie.
Bo nie kupują ani kubka, ani niczego.
No, no tak, ale sto złotych, a, a tam jest pięćdziesiąt złotych za wstęp na podwórko i trzydzieści złotych za...
No. Ale Gienek, czekaj, ale Gienek ma z czego żyć,
A z czego? On emeryturę chyba nie ma.
a mleko sprzedaje,
Co ty, on prawie nic to nie tam...
a sprzeda krówkę, a sprzeda świnkę.
On nie hoduje chyba świnek nawet.
Ma. Ma, bo ja widziałem.
Świnki?
Tak. Ma.
Ja...
Ma.
Kro, krowę ty u niego doiłeś. Krowę doiłeś.
To krowę, to krowę.
No. No.
Ale ma świnkę.
No.
Ma kury, jajka ma.
No, no ma, no.
No.
No ma.
A ja będę tą marionetką? Nic nie będę brać?
Mhm.
No? Też tego będę żyć? Duchem Świętym?
Mhm.
No.
No.
Duchem Świętym człowiek nie żyje.
Aha.
Umiera.
Tak.
No. Ja muszę brać za zdjęcie.
To znaczy, czy musisz?
Nie pukaj, tylko tak.
Ja ci powiem tak, jak ty byś mówił na przykład do ludzi, że zdjęcie...
E. Patrz, ty.
Tak.
U ciebie, Rafał.
No.
Mama żyje.
Tak.
Tata żyje.
Tak.
Na pewno babcia żyje.
Babcia nie żyje już, nie.
Dziadek żyje.
Nie, nie.
E. Od mamy albo od taty żyje.
Mm.
Żyją, żyją.
Nie.
To mama, tata.
Żyją.
Jeżeli trzeba tam pieniędzy na paliwo, czy na coś.
Mm. Mhm.
Ech. Mama tak. Syna skóra pada. Na co trzeba?
Tak.
Bo tata może powiedzieć.
No.
Nie dam. Uspokój się, Rafał. Bo w dupę dam.
No nie, Krzysiek, to oni mi nie dają pieniędzy.
Ale daj mi kończyć. Ale daj mi kończyć.
Ja to myślę, że...
Ja to nie gadaj, nie.
No.
Rafale, bo ja znam. Po oczach.
Ja, ja to myślę, że jak ty dwadzieścia złotych byś za zdjęcie żądał, to by płacili. Na przykład.
dwadzieścia złotych to jest co?
No.
Kobieta dupy nie da.
A, no ale to nie jest zdjęcie, no Krzysiek, no. To się trzeba bardziej napracować na sto złotych.
Na zdjęcie?
Nie, na tą usługę, co ty mówisz, że kobieta daje.
Bardziej czym się na, napracować?
No pewnie. To z...
Nawet za sto złotych powie kobieta, chleb ci mordę da. Wypierdolę.
pół godziny roboty to jest.
Nie, nie.
Tak.
Co?
<laughs> Pół godziny roboty to jest, Krzysiek.
Powie, powie za mało.
A zdjęcie zrobić to minuta jest. No tak, ale za pół godziny.
Powie, tu miałem dwieście złotych. Ja jechałem, jeszcze mama żyła, tata i brat i żył.
Za godzinę. No. Tak. Hmm?
U mnie pracownicy pracowali.
Tak.
Ech. Za mostem człowiek dowiedział się, że mam Lublina.
Mhm. O, masz, Krzysiek, właśnie. dwadzieścia złotych za godzinę teraz płacą pracy. W pracy.
Przepraszam bardzo.
No.
Ech. I przyszedł do mnie. Panie, czy pan by zrobił usługę? Ja mówię, jaką?
Tak.
Zawieźć do Warszawy.
Mhm.
Tam pan razem będziesz pracować. Ja mówię, przy czym?
Mhm.
Przy betonie.
Tak.
Posadzki wylewać.
Mhm.
Ech. Moja betoniarka, wszystko. Ja mówię, ja mam swoją betoniarkę.
Mhm.
Ja pojechałem do jego zobaczyć betoniarkę, złom.
Mhm.
Ech. Ech. Ja swoją betoniarkę zapakowałem.
Mhm.
Szufli, łopaty, inaczej szufli, szlychówki, kielnie, wszystko.
Mhm. Mhm.
Cały sprzęt budowlany.
Tak.
Wiertarkę udarową wziąłem.
Mhm.
Wiertło do betonu. Do metalu.
Mhm.
I co? W tamtą stronę jedziemy.
Tak. Mhm.
Nikogo nie ma.
Mhm.
Z powrotem jedziemy. Stoi na drodze. Wiesz kto?
Kto?
Zgadnij.
Kobieta?
Jak się nazywała?
Lekkich obyczajów?
Co?
Tirówka?
Zgadza się.
No. Przy drogach stały. Tak, kiedyś.
Tak.
No.
Ja kawałek pokierowałem, bo nas trzech było.
No. Mhm.
Mówię do jednego, ty, siadaj za kierownicę, bo eh, wiesz, ja zmęczyłem się.
Mhm.
On trzeci się macha.
No.
Ja mówię, zatrzymaj się. On, ja mówię, nie, jedź.
Mhm.
On się zatrzymał, ja mówię, nie, nie weźmiemy ją, bo trzech nas.
Mhm.
A ja mówię, siądziesz na kolana. Ja mówię, to ja pedał? Że będę siadać na kolana?
No.
Ja nie pedał.
Ale co, ona chciała, żeby ją podwieźć?
Eh. Tak. Poczekaj, poczekaj.
Dokąd? Ale dokąd, Krzysiek?
Ale poczekaj.
No, czekam, no.
Posłuchaj.
Tak.
Zatrzymaj się. Czy pan do Białegostoku jest? E, tak. Ten trzeci mówi, ty, ja pójdę na, na dupę.
Mhm.
Nikt nie będzie wiedział. Ja mówię, nie.
Mhm.
Na dupę nie masz prawa pójść.
Mhm.
E, z tego powodu, że ja mandat zapłacę. Najwyżej ja znam drogi. Pojedziemy polnymi drogami.
Mhm.
Kawałek.
Mhm.
Dobra. Ja się przemienię się. E, ona siadła. Jedź prosto. Ja jadę. Skręć w lasek. Ja mówię, czego?
Mhm.
Tam dom nasz mój. Ja mówię, a to ty z publicznego domu? Kobieto?
Mhm.
A co tobie obchodzi?
Mhm.
Ja wyszedł, drzwi otworzył. Wysiadaj.
Mhm.
Wysiadaj, panie.
Tak.
Prędziutko. Ona wysiadła, poszła do tego domu. Ech, za mną jechał czarny samochód.
Mhm.
Ja pedał,
No cześć. No halo.
Mhm.
poszedł Lublina.
A ja wiem, z kim rozmawiam.
Mhm.
Poszedł Lublina.
A byłaś tutaj u nas.
Mhm.
Uciekłem.
Tak.
Uciekłem. Mówi. Później ten z tyłu, co siedział, przeszedł naprzód.
Ja wiem.
Mhm.
Ech.
No właśnie teraz rozmawiałem z nią.
Ja na C P jechałem. On przeszedł się. Patrzyłem w lusterkach, nie ma. Mówię, zatankuję się i dalej.
No właśnie, ja ci powiem, że po prostu w sobotę będę widz dla mnie postawił hotel.
Nie ma, kurwa, zatrzymywania się. Jadę prosto do Białegostoku. Widzisz, co to był?
Mhm.
Kurwa, w burdelu.
Będę lajta robił.
No.
W Białymstoku.
Budulska była.
Tak.
No tak. No.
A jeden mówi, ty, nie chciał się pojechać.
osiemnasta.
Ja bym poszedł tam.
Mhm.
To trzeba było powiedzieć, gdzie zostawiłem pod rękę i idź, kurwa.
A jakby wrócił wtedy?
Ech.
Idź, ale jak dostajesz
A co u was słychać?
Tak.
W P, będziesz zajebany nożem, to ja nie odpowiadam.
Mhm. Mhm. No tak, no tak.
A z drugiej strony pomyślałem, ja będę odpowiadać, bo ja ciebie wziąłem.
A masz moją pamiątkę?
Mhm.
Ech. Rodzina będzie miała pretensje do mnie.
O kurde.
Nie. Nie, nigdzie ciebie nie puszczę.
Żebym, żebym ja się nie śnił tobie non stop.
Mhm.
Przyjechaliśmy na piąty dzień na rano.
A chyba polubiałaś ze mną
Tutaj byliśmy.
Mhm.
rozmawiać.
Ja przyjechałem ze sprzętem swoim. One przyszli tutaj.
No to masz, masz, jak będziesz miała ochotę, to proszę zawsze zadzwonić do mnie, porozmawiać.
Rozładowaliśmy sprzęt. Mówi, dzięki Bogu, dzięki Ci Krzysztofie,
Jak będziesz smutna, też możesz dzwonić i ze mną rozmawiać.
Mhm.
że ja przemyślałem, że ja żyję. Żoną przyjechał, żona chyba
Tak.
A
dała jemu jobów
i lepszy od razu humor, nie?
do mnie. Żona mówi, panie Krzysztofie, dziękuję panu, że pan męża uratował. Że pan nie puścił.
Mhm.
No pewnie, że tak.
On tak jest łatwy wierny. Jeszcze człowieka więcej cię do roboty nie biorę. Ten sam przychodzi w Warszawie znowu.
O kurde, jaka ty taka...
Ja mówię, no dobra, ja, ja pojadę.
Zobaczyłaś się, ogółem chcesz zapoznać się, być po prostu przyjaciółką, a ja kolegą.
Znowu betoniarkę, tak. Ech. Jeszcze jednego dobrałem sobie. Mówię, nigdzie się nie zatrzymuję ani w tamtą stronę, ani z powrotem. Białystok, Warszawa.
No to ja już mogę mówić na ciebie, że jesteś moją przyjaciółką.
Warszawa, Białystok. I wszystko. Nie ma, kurczę, moje zatrzymywanie się.
Mam, o, mam przyjaciela i przyjaciółkę.
Nie ma. Amen. Zjechaliśmy tam, zaczęli robić. Chyba cztery czy pięć dni zrobiliśmy.
Tak.
Załadowaliśmy betoniarkę, cały sprzęt.
Nie, na razie jeszcze nie pali. Bo Rafał jestem.
Koryta, nie koryta. Ja wziąłem plastikowe.
A już czwarta kamera jest podłączona.
Wziąłem wszystko.
Mhm.
Znaczy było tam i podtynkować, i wszystko.
To wszystko trzeba, trzeba zabezpieczać się.
To tynkowanie ja brałem na siebie. Bo że mam szpachle do ściągania. Ja miałem szpachle, nie szpachle. Wszystko. Oni mnie tylko podłączyli zaprawę z betoniarki. A ja tylko kurwa leciałem kielnie i, i szpachlę.
Tak.
Mhm.
I kielnie, i szpachlę, i szpachlę.
Tak.
Kurwa, tak.
Mhm.
Później dwie drabiny i te orystowania. Ech. Zapomniałem desek wziąć. Stąd swoich grubych. Poszłem kurwa do... Tam budowali coś. Poszłem do pracowników, macie deski grube? A ile trzeba? No cztery, pięć.
No.
Ech.
To daj jeszcze, daj jeszcze porozmawiać ze swoją dziewczyną.
Zaraz podrzucimy tobie. Podrzucili mnie.
Przynieśli warszawskie rusztowanie, zrobili.
A, a właśnie mówię o swoją dziewczyną.
Kurwa, ja tak prędko poleciał z tynkiem, że na drugi dzień było obtynkowane.
A żebyś po prostu jak rozmawiasz ze mną, to widzisz, jak ja rozmawiam.
Wszystkie cztery ściany. Ale koszule było kurwa mokre.
Ja, tak samo jak ja sam nagrywam, przyjemnie to wszystko ogółem nagrywam, ludzie bardzo dobrze
Ech. I wiesz, przyjeżdża ten szef, mówi, kurwa, jak równo, wziął poziomicę.
słyszą mój głos.
Ja mówię, a co ty myślisz? Ja kurwa nie wiesz, jak to robię.
Mhm.
Chcesz jeszcze jedną budowę? Tutaj w Warszawie? Ech. Ja mówię, ja muszę, muszę na dobrze.
Ja, ja jestem youtuberem.
A co? Prywatnie chcę tam zrobić. W garażu podtynkować.
No to
Ja mówię, chłopcy, róbcie, posadzkę ma być wylana.
ja to nie wiem. No to, to trzeba budować.
Ech. I to pod poziomicę.
Mhm.
Ja przyjadę, sprawdzę. Pojechałem z szefem.
Nie, na tym kanale on ma czterdzieści, ja trzydzieści.
Dogadałem się. Mówię, żwir, piasek wasz.
Tak.
Chcecie?
Ja miałem tam y, sto trzydzieści tysięcy miałem.
Cement. Trzeba, no woda to wiadomo, każdy ma.
Nie, po prostu
Czy gotowy?
zaczęli zazdrościć i tak zrobili, że po prostu przyjechał y, Mercedesem na myjni, myję, myję samochód i po prostu dałem mu kamerę, on, on telefonem nagrał pornusa, przepraszam bardzo, bo kobieta tam jest.
Ściągać. Właściciel powiedział, jak panu wygodnie. Ja mówię, dla mnie i tak, i tak. Wsio ryba. Wiesz.
Nie będę tak mówił. I,
Podjechaliśmy, jak to znaleźliśmy posadzki.
i po prostu poszło to i dostałem bana.
To musiało cechnąć. Pojechaliśmy tak. Załadowaliśmy sprzęt.
Ale ch- chcę przeprosić, że powiedziałem, że pornusa no puścił.
Ale on tam miał betoniarkę. Jaką miał, to miał. Ale miał. Chłopcy, do roboty. Raz. Mamy godzinę piętnasta. Do siedemnastej ma być kurwa tu wylano. Oni mnie tylko taczkami podwozili.
No to widzisz.
I, i ja z dwóch łatów ściągnął. Wiesz.
A tak chyba teraz
Wylałem.
polubiłaś mnie i w jakiś sposób szanujesz, że jestem takim człowiekiem.
Szef przyjechał. Kurwa, w pantoflach. Nie wiedział, że kurwa jest tam.
Mhm. Tak.
Świeży beton.
Tak.
Mówi Zasek, a jeden mówi, no. I tak opatrz, z pantoflami.
A masz, a,
Mhm.
Jeb w tą zaprawę betonową.
a masz po prostu, a, a pokazywałeś dla koleżanek, że u kogo byłaś?
A ja tylko krzyczę, szefie, nie cię pierdolą mnie. A co? Nie widzisz, że kurwa dopiero świeże wylana?
Mhm.
Mówię.
Tak.
A ten dałeś szef popierdalaj tego jednego pracownika. A ja śmiech. A potem to patrz.
Tak.
W betonie, kurwa, nogi.
<laughs> No wiem.
Poszedł pod kran myć.
Mhm.
Z kim to rozmawiała?
Skarpety w betonie. Ech, pantofle, lakierki w betonie.
Tak.
No to masz, widzisz, macie dobrą pamiątkę.
Mówię, no, żona będzie miała teraz robotę, to kurwa. Mówię, brawo, szefie.
Mhm.
Ja poprawiłem, bo ja gumiaki nałożyłem.
Mhm. Mhm.
No właśnie, i kochajta się, nie kłóca się i bądźcie zawsze szczęśliwi i zawsze uśmiechnięci.
Ech, idzie on w las, ja łatwo ciągnąłem. Ten zarożnowałem. Wiesz, ale pantofle to chuja.
Mhm.
Mówię, tam już teraz wypierdalę. A czym ja zajadę?
Masz, ma,
Mówię, a czymś też, kurwa? Co ty mnie obchodzi?
masz cudowną kobietę, kobietę masz cudowną, cudowną i szanuj ją tak samo, żeby ona szanowała ciebie.
Niczemu leś było. Co to moja wina? A właściciel zaczął się po jobów dawaj. Mój pracownik dobrze zrobił równiutko, a, a pan wlazł?
A, a widzisz, jak ja, jak ja rozmawiam, jak kulturalnie to wszystko wychodzi.
Ech. Dziury porobił?
Mhm.
Ja mówię, cicho, panowie, nie krzyczcie. Ja, ja to naprawię.
No i dobrej nocy życzę i kochajta się jak nie wiem co.
Mówię, weźcie rozróbcie piachu dla mnie z betonem. Bo się tam chyba pięć czy ile czworków stało. Weźcie rozróbcie w betoniarce.
No dziękuję za rozmowę. Możecie dzwonić do mnie.
Ech.
I może, możesz do mnie też dzwonić, jak będziesz miała tylko ochotę.
Jedną. Dawajcie tu. Ja ściągnąłem z pracownikiem. Mówię, teraz kurwa, tylko wejdziesz, szefie, w pantoflach. Teraz <laughs> nie wejdziesz, bo pantofli nie masz.
No dziękuję za telefon.
Prawdę mówię.
Mhm.
Już pantofli w e, tym kuboku leżą.
Do widzenia.
Mhm.
<laughs> On dostał te pantofli. Mówi do mnie, i co będzie? A my co będzie? Dostaniesz szmatów. W łeb od żony.
Mhm.
Żona przyjeżdża.
O, z Gdańska dzwonili.
Ta...
Ty z Gdańska?
No, byli tutaj.
A.
Słuchaj, żona przyjeżdża.
Spoko. No.
A on, a on tak, stoi, nogawki
A ta, a ta dziewczyna to kasjerką jest w banku.
Aha.
zawinięte, spodnie eleganckie.
Mhm.
Potem kurwa w betonie.
W betonie?
Co?
No, w betonie. No. No tak.
Żona patrzy, a ty gdzie kurwa mój wlazł?
No. Mhm.
Mówię, a gdzie pantofli? Trzyma tak dla żony.
Mhm.
Mówię, to ja, to ja tobie kurwa kupiłem na pamiątkę eleganckie pantofle, a ty kurwa wlazłeś?
Mhm.
Czemu tam wlazłeś?
Mhm.
Ja myślałem, że, że wylazł. Słucha. E. Mówię, szefie, od piętnastej do siedemnastej cement zaschnie. Kurwa, trzeba cały dzień, żeby schło. A na drugi dzień poleć wodą. Trzeba jeszcze.
Mhm.
Powiedziałem dla właściciela. E. Mówię, właścicielu, na drugi dzień, przez tydzień szlauch i, i polewać. I polewać. Nie włazić, tylko polewać. A ja zrobiłem spadek. W garażu. Woda ścieknie. Nie bój się. Dawaj wody, ile, ile ona ciągnie. Szlauchę. Ja później podjechałem jeszcze, byłem w Warszawie. Jak posadzka, panie, jak mur. Trzyma się. A ja się polewałem, jak pan mówił. Ja wszedłem, nożyłem gumiaki.
Patrzę, kurwa, ja skaczę po tej posadzce. Mój teraz może wejść. Panie, ile panu zapłacić? Ja mówię, tyle co gadaliśmy. Panie, za mało pan powiedział. A my, ja więcej nie biorę.
Ty nagrywasz, tak?
Tak, ale Wojtek, ja to potem mogę dociąć, czy coś jak wiesz, coś tamtego to wiesz, nie?
Ale jak wtedy,
No. Czekaj, zro zrobię przerwę teraz.
I co?
Tak.
Ten, ja mówię, tyle i tyle.
Mhm.
Tu. Geld.
Mhm.
A on mówi tak. Panie, za mało, pan powiedział. Macie jeszcze tysiaka.
Mhm.
Ja mówię, nie, panie. Ja ci powiedziałem, mi starczy. A dla ludzi? Ja mówię, mnie wystarczy. I tu zapłacić.
bo tam tańczy.
Ech.
Mhm.
Nie jeszcze tysiaka położył?
Tak.
Sam.
Mhm.
Sam właściciel położył.
Mhm.
On przychodzi, a ile zapłaciłeś? No, jeszcze tysiaka dołożyłem.
Ale Krzyśku, wracając do tego, to ile za godzinę? dwadzieścia złotych za godzinę.
Ja wziąłem więcej.
Pensji. A ja wiem, że ty wziąłeś więcej, ale...
Ja, ja wziąłem pięćdziesiątkę.
No, to ty masz wysokie stawki. Ale za godzinę! Za godzinę.
No za godzinę.
A ty chcesz stówę za zdjęcie, a zdjęcie się robi minutę.
A, a, a ja tam od, od ilu wylewałem posadzkę? Od e, piętnastej do siedemnastej. Prędko wylana.
No to prędko wylałeś, no.
No.
No to ile zarobiłeś? Za dwie godziny? Nie.
Za dwie, za dwie godziny.
No to sto złotych zarobiłeś. Bo mówiłeś po pięćdziesiąt złotych za godzinę?
Na, nawet więcej jak pięćdziesiąt kopnął.
No to to patrz, to, to tam dwie godziny wylewania posadzki, a tu ty chcesz sto złotych za...
Ale mnie ludzie, ale mnie ludzie podwozili trzeba.
No, no tak.
Ja miałem jeszcze pracownika do, do pomocy jednego.
Ja, ja wiem, ale a tu mówisz ludziom, że sto złotych za zdjęcie, które trwa minutę.
A to ja będę darmowo?
Nie, nie darmowo.
No. To ile brać?
Czekaj, miał widz taki pomysł, słuchaj, widz do mnie, żebym cię zapytał, że na przykład, bo tu jest tak, że codziennie ktoś przyjeżdża, nie?
No.
Czekaj, nagramy o tym inny film.